Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Malwind, witam i zapraszam do kolejnego odcinka z Dawn of War'a, nagrywanym zaraz po poprzednim i o Motylu, trzeba się wycofać, wrogie siły mnie trochę przyszpiliły. Operator, nie, nie wsiąkaj w niego, proszę cię.
The Emperor protects.
Potrzebne jest mięso armatnie. No, wróg niestety ruszył większość swoich sił nagle.
This day shall be a glorious one for the Imperium.
Niestety Gabriel przestał ich utrzymywać w, w szykach.
My power armor will protect.
Taking damage.
Co, miny? Walicie.
I command in the name of the Emperor.
Ognia. Potrzebny będzie. Nie stać mnie. No to dreadnought. O, zginął mi tamten?
I await your instructions.
Oczywiście, że zginął.
Yes, Lord.
Jesteś potrzebny, naprawić to.
As you wish.
Reporting, sir.
Apothecary here.
Dobra, straty zostały pod... O kur... Co to jest? Eee, wycofujemy się, panowie. Nie bijemy się z tym, ni cholery.
My will is undone!
Powinniście móc go zabić bez większych problemów.
I command in the name of the Emperor.
Gorzej z tym, co idzie. Eee, nie podoba mi się. To, co idzie, mi się po prostu nie podoba.
I have awoken.
Ognia w tych. Ognia w tych. I ognia w tych.
Under fire! What are your needs?
Here to serve.
Rozstrzelać, rozstrzelać, jeszcze raz rozstrzelać. Ty, fokus na tamtych. No, jeden predator już mi się... A, nie, nie siadł. Jeszcze nie siadł.
I command in the name of the Emperor.
Okej, wycofujemy się. No, słownie zbudowali bazę na jego zwłokach.
The Emperor protects.
Kolejny ostrzał.
What are your needs?
Powolnie i systematycznie wybijać ich tutaj. Wsparcie artyleryjskie z nich idzie tu.
I am ready to serve again.
Wy potrzebni jesteście tutaj. I... No, no nie mogę go chwycić.
Under fire!
Prawa na prawo, na prawo, na prawo.
I exist to serve.
Dobra, szybko padną. Nie ma się co przejmować aż tak.
My power armor will protect.
Ciekawe jestem kogo.
No, nie skastuję już tego nigdy. No, bo ta fala przyszła do niego. Dobra.
My will is undone!
Zatem zmiana planów. Olewamy go. On jest skazany na śmierć.
I command in the name of the Emperor.
Taka jest prawda. Gwardziści, gwardziści jako mięso armat nie może być. Kanadzio. Ten będzie pod wyrzutnie. Naprawię ich tutaj.
As you wish.
The fallen shall be forever remembered as the Emperor's finest.
Faith is eternal.
Tak, tak. Dobra, zmiana taktyki potrzebuję.
I command in the name of the Emperor.
O, tego naprawiania trochę zajmie. Czy wpłyję dwa predatory na budynki.
Command me.
Idź się tam baw.
Marine squad deployed. We stand ready.
I wyrzutnie.
I shall not die on this day.
Mm-hmm.
Faith is our shield.
Wy tu stoicie dalej. Tak jak macie stać, chociaż wy macie granatniki, to was nie mogę posłać na śmierć.
We're here. We're here.
Was mogę posłać na śmierć.
Show these filthy aliens what Imperial Guard are made of. We'll get through
Naprzód.
Taking heavy fire!
this, I know it. We'll get through this, I know it.
Na pewno. Z takim tempem.
At your command. I command in the name of the Emperor.
No cóż, jak przeżyję tego zupełnie. No i przeżył.
At last, back to war.
Powiem ci, zniszcz to. Teraz to. To jest takie, że fala jaka potem przyjdzie, będzie trochę bolesna do walki, ale trudno. Z tym predatorem się drugim tu podjedzie. Tym się podjedzie. I jakoś to trzeba będzie zrobić.
I await your instructions.
Hmm.
Apothecary ready.
I exist to serve.
Tutaj też nie mogę skapować ten punkt.
Apothecary ready. Under fire!
The Emperor protects.
No, wrogi predator.
We are taking damage.
Withdraw and regroup!
Ognia. Ognia. Niedobrze jak pojedzie do bazy, bo nie mam nic przeciwko pojazdom. No dobra, zaraz będę miał coś na pojazdy.
Ready to serve. I command in the name of the Emperor.
Ech. Wycofaj się, bo cię rozwali w trymiga. Kolega dosłownie robi rajd po mnie.
We're here.
Racja. Kolejny!
Initiating attack protocol twenty-three.
Pojazd kontra pojazd, co?
Walić w niego, ile fabryka da. Eee, blob niestety a, się ruszył, nie w tym kierunku, w którym powinien. Cholera jasna. Nie, nie prowokuj tego bloba. Ten blob może mi kosztować życie.
Stay vigilant, brothers. Taking damage.
My will is undone!
I shall not die on this day.
No to świetnie.
Maintain attack formation.
Potrzebuję was tutaj. Ty, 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 ty debilu, chcesz umrzeć? Dobra, olej go, naprawiaj tego.
Exist to serve.
Yes, my lord.
Niech blob wróci, kurde, do Angelosa.
Understood.
Ale jeżeli się okaże, że ten blob będzie mnie teraz blokował wszędzie. Trochę chujowo.
Yes, my lord.
Te dwa oddziały. E, idziecie male. Tutaj. Już. Teraz. Now. Jak tak będą pojedynczo nacierali, to jeszcze pół biedy. Jakby nacierali całym blobem, to jestem martwy.
Following orders.
No, mam trzy predatory na pojazdy.
Here to serve. I await your instructions.
Jakiś bob wolny jest.
I exist to serve.
Initiate a tactical withdrawal!
Today the enemy shall know fear.
Mam nadzieję, że wrócą do niego niedługo, bo sytuacja jest kijowa. No. Okej, przynajmniej jesteśmy w stanie jeden oddział zmielić w miarę szybko.
I command in the name of the Emperor.
Eee, zrzut jednego dreadnoughta. To się na pewno przyda.
The enemy is attacking!
Dobra, ten tu dociera. Świetnie.
What are your needs?
Do nich. Nie ma strat. Okej.
The fallen shall be forever remembered as the Emperor's finest.
Today the enemy shall know fear.
No, w tym tempie to on coś tu rozwali. Niedługo będzie kolejny czołg. Jej. Dosyć ładny ostrzał na nich poszedł, nie powiem nie.
Yes, sir.
Jak tak po kolei by na mnie szli, to to jest do zrobienia.
Show these filthy aliens what Imperial Guard are made of.
Here to serve.
Dobra, to mamy, to mamy, to mamy.
As you wish.
Naprawić tego. Kolejny Predator. Okej, jest internecik. Ty zostajesz z tyłu.
Grupa pierwsza, naprzód. Razem z Dreadnoughtem, naprzód. Wy panowie jesteście grupa druga. I idziecie przodem.
The Emperor shall be destroyed.
Naprzód, naprzód, naprzód. Teraz możecie sobie strzelać. Pora się w końcu ruszyć.
This day shall be a glorious one.
No, dobrze ci idzie, Gabrielu, niszczenie wroga. Może za dwa lata ci się uda coś zniszczyć. Idziemy. Grupa druga.
I follow your commands.
Idziesz do Dreadnought, nawalasz. Bum.
How can I serve?
Eee, zwiąż ich mala. O ile, dobra, nawet nie dojdziesz do tego.
Moving out.
Bum.
I have waited long for this day.
Dobra, bić się, bić się, bić się, jeszcze raz się bić. O, od razu się rzucasz na tą badziewie. Nie są moi gwardziści.
Following orders.
Tutaj, panowie, tutaj.
Following orders.
I will be there soon.
Rzucaj się na to badziewie, jak tamte uciekają.
What would you have me do?
Taking damage.
Weź to rzuć tutaj. Nie jest źle.
Objective logged.
Kapujcie. Grupa pierwsza. Powrót tutaj. Zabezpieczyć teren. Świetnie.
Yes, Lord?
Pora na naprawę naszych kochanych pojazdów. Typ se podjedź tu i prowadź ostrzał. No świetnie. Gwardziści, giniecie, tak jest wasze powołanie.
The Emperor protects.
Mm, brakuje mi jednego dzieła gwardzistów. Mm-hmm. Tu jesteś.
Following orders.
Jakimś cudem przeżyłeś. No cóż.
Ready to serve.
Zaraz to się zmieni. Trzeba to naprawić.
Be wary, the mutant.
Małe niedopatrzenia. Dobrze, wyłączymy fabrykę wroga w końcu. Gratuluję, Gabrielu. W końcu udało ci się przebić. Z Imperatora? Nie, nie straciłem. Bo budownicze stracone? Też nie. O dziwo.
I shall obey.
Biegnij tu, biegnisz tutaj, <laughs> biegnij tutaj.
As you wish.
Ech. No ale to już będzie powolne przebijanie się od punktu do punktu, do punktu, do punktu.
What would you...
To się zastanawiam, czy nie zacząć powoli tego wycinać. Po prostu będę powolniej jeździł i oczyszczał skrawki mapy po skrawku mapy. Mhm, mhm. Chyba tak zrobię. Zniszczę tę bazę i potem się zajmę oczyszczeniem mapy.
I will do as you ask.
I follow your commands.
Ognia. No, Dreadnought niestety tankuje aż za mocno. Skasowali mi tego? Jeszcze nie. O dziwo, jeszcze nie.
As you wish. Yes, Lord.
Idź do Dreadnoughta. Ty podejdź tutaj. Będziesz podził ostrzał na budynki. To samo tyczy się ciebie. Ostrzeliwuj tych. Wy jako wsparcie.
Directly to the injured.
Ognia. <laughs> Naprawiaj, naprawiaj. Ostrzał na to gówno. Ostrzał. Dobra, wycofali się. Nawalaj w to. Co to za spam?
I will crush those who stand before me.
Gwardziści. Leman Russa nie potrzebuję, potrzebuję gwardzistów tutaj.
We're here. The fallen shall be forever remembered as the Emperor's finest.
Zabili go, co nie? O, jeszcze nie.
I exist to serve.
Dobra, teraz go zabili. Dobra, bicie, po prostu bicie.
What are your needs?
Mm, a komputer mógł sobie tu je umieścić, ja nie mogę.
Initializing build protocol.
Dzięki, krop.
What are your needs?
Zastanawiam, czy oni coś robią, czy nic, nic nie robią. Nie, no, biją, biją i to mocno. Bij ich. O, zbuduj te wieżyczki i to szybko. Muszę jeden oddział przerzucić. Czy mi się to podoba, czy nie tutaj?
No servant of the Emperor shall fall when I can help.
Ty, ty, a, przyjechały ich predatory w końcu. Świetnie.
At your command.
Na tych. Wy niżej schodzicie. Pierwszy idzie out, świetnie. Plazma zaskakująco dobrze działa. Uuu, to jest ten blob. Dobra, wycofujemy się.
Directly to the injured.
Musimy. Nie ma szans. Nie ma szans przebicia.
Ready to serve. We're here.
Mm.
The Emperor protects.
I shall not die on this day.
At your command.
O, dobrze. Odciągaj uwagę wroga.
Praise the Emperor.
Niestety blob śmierci tu przyszedł.
The battlefield awaits.
Jest, są moje wyrzutnie. Na nim, na nim fokus. No i blob śmierci dotarł do nas, panowie. Miło było. Niestety blob śmierci nie wybacza.
How can I serve?
No, wysadzili mi w sekundę wieżyczkę.
Yes, Lord.
Cholerny blob śmierci.
They are finished.
Eee, potrzebuję Dreadnoughta. Może on mi coś pomoże. Wątpię. No dobra, zostaliście straceni. W tym momencie zostaliście straceni. Potrzebuję spamu dreadnoughtów dla tego bloba. Nie widzę innej opcji. Za dużo ostrzał jest po prostu wszystkiego.
At last, back to war.
Tutaj pretory się nie przydadzą zbytnio.
I shall not die on this day.
Jedź tam. Widzę, że znowu wrócili do zabawy z tobą. Eee, dobra, wycofujcie się.
No servant of the Emperor shall fall if I Under fire!
Nie, dobra, nie, nie opłaca się. Tak już.
The battlefield awaits.
To wyrzutnia.
No servant of the Emperor shall fall if I can help it.
Yes, my lord.
Wy i wy.
The Emperor protects. We'll get through this, I know it.
Standardowo tutaj.
I have awoken.
I zacznę dekapować, co nie? To. Tego lepiej zakolejkuję, zakolejkuję sobie terminatorami. O, to będzie żmudna misja.
Terminator ready.
Jak będę walczył z tym blobem, to wznowię nagrywanie, bo na razie będę konsolidacja sił. Dobra, już teraz walczę z tym blobem, bo przyszedł po prostu do mnie, nie mam zbytnio innej opcji. Nawalać się, po prostu się nawalać. Nie mogę stracić tego przyczółku, choćbym, choćbym ch- chciał odpuścić, to potem mnie to cofnie za mocno.
We'll get through this, I know it.
Więc no, nie mogę sobie to pozwolić.
Deploy behind enemy lines. I have awoken.
Jako tako odparłem tego bloba.
By his word.
Cieszy mnie to niezmiernie.
Masakra. Chciałem, żeby więcej Terminatorów miało to. To jest zarąbiste.
My power armor will protect.
Dobra, naprzód. Został jakiś bob budowniczy? Nie, ani jeden nie został. Eee. No nic, trzeba sobie radzić. Straty w ludziach trzeba odnowić.
Death or healing, I cannot
Bierz ich, bierz ich, bierz ich na klatę. Dobra, tego mamy z głowy.
Yes, sir.
My faith is my shield.
Bij się tam, po prostu się bij. Idziemy, idziemy, idziemy.
Death or healing,
Musimy przechwycić tego durnego bloba. Miło z strony bota, że szarżuje na, zawsze na gwardzistów. Dobra.
None shall stand.
Ruszamy dalej. Do zobaczenia, jak, będę, jak będą jakieś postępy. Przybył jako tako blob. Trzeba się z nim mierzyć. Mele, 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 mele. Jeszcze raz mele. Gonić to. Gonić mi to, zabić to dziadostwo. Gonić to w piździec.
A moment of laxity spawns a lifetime of heresy. By his
Dopóki możemy, będziemy to gonić.
Command me.
Ty idziesz gdzieś tu.
I will be there soon.
Nie, ty wracasz tam i niszczysz tę bazę. Nawalać, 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 jeszcze raz nawalać.
Is eternal.
Maraźmy ich tutaj na klatę. Jak tam jest poziom dreadnoughtów, robić się dalej. Kolejne dreadnoughty naprzód. Tutaj kolejny się bije, tu jeden niższy bok wrogą bazę, świetnie.
Faith is eternal. Even in death I still serve.
The enemies of the Emperor still draw breath their
Gabriel jak, jak zwykle nawala się z wrogiem. On i jego lub.
We await your command.
U, trochę oberwaliście, widzę. To jest grupa bitewna numer jeden. Naprzód.
I command in the name of the Emperor.
Jeszcze żaden dreadnought nie padł? Wow.
Even in death I still serve.
Jestem trochę zszokowany.
By his word.
Idź tutaj. O, najpierw tamtych trzeba ubić.
By his glorious name.
Dobrze, dobrze, dobrze. I strzelać do każdego, kogo widzicie. Ty bierz tamtą wyrzutnię.
I have waited long for this day.
Dalej.
<laughs> Ale pociski przelatują przez teren.
At last,
We are taking damage.
Ten się tu bawi.
back to war.
Bierz ich na klatę.
This day shall be a glorious one for the Imperium.
Ready to serve.
Grupa druga naprzód. Ci to musi być kolejna baza, nie ma bata. Co, pora was ruszyć, nie?
I shall crush you beneath my inquisitorial boot.
Jedziecie tutaj. Zobaczymy, czy coś będziecie w stanie zrobić.
While the enemies of the Emperor still draw breath,
Taking damage.
Gabriel dalej walczy. Nie, nie, nie.
They seek the enemy.
Grupa pierwsza. Zjeżdżacie na dół. I grupa druga idzie zaraz za wami. Tak jak to powinno wyglądać.
Once more, we go to battle.
Najpierw pojazdy i ciężka, najpierw pojazdy, potem piechota i ciężka piechota.
Even in death I still serve. To me, my brothers.
Praise the Emperor.
Jakby mi się chciało, to on zrobił w tej misji licznik zgonów Gabriela, ale nie chce mi się.
Emperor, protect us!
<laughs> Za dużo, za dużo liczenia by to było. Podejdź do przodu bardziej.
I will crush those who stand before me.
Bierz tamtych. Drugi oddział do przodu.
None shall stand in our path.
Attack!
Dobra. No to by gwardziści zostali znowu straceni.
Fear our wrath.
To jest, co ty robisz? Chyba ci się kierunki popierdoliły. Eee, cofnij, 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 cofnij. Czołgi mi szkoda tracić.
Taking heavy fire.
Wow.
Last, back to war.
Najpierw się zajmij wieżyczką.
Today the enemy shall know fear.
Wow, w końcu wygrał.
The Inquisition has
Dobra, to widzimy się, kiedy zacznę robić jakieś większe postępy, tą bazę zaraz niszczę. E, progres. Gabriel w końcu zabił wszystkich, zniszczył wszystkich. Dron mu tylko pomógł przyjść, zniszczyć ostatni budynek. Uznaję to za sukces. Nic, wracam do dalszego przebijania się, walenia głową w mur. Dobra, po zniszczeniu drugiej bazy to była tylko drobnostka, więc zostało mi tylko...
Defending objective.
Okej. Zostało mi tylko skapowanie ostatniego punktu.
Czyli tylko chwileczka i finito. W końcu.
The Fallen shall be forever remembered as the Emperor's finest.
A to jak daleko zaszedł Gabriel z Dreadnoughtem.
Even in death I still
Mission accomplished.
Nie za daleko.
serve. By his word.
No cóż.
The relics have been secured, but the fight is not over.
Chyba i tak.
We must give the Inquisitor time to penetrate the Chaos Sorcerer's foul enchantments.
None can stand before the Inquisition.
No. To już nie ma sił wroga, zabiłem wszystkich. Dobra, to widzimy się po tym, jak timer będzie bliski zera. Okej, zostało dziesięć sekund, jak widać na załączonym obrazku. Zgromadziłem wszystkie siły na środku. Kij wie, co się stanie. Może zostaną zanihilowani. Zobaczymy. Jednak nie, nie tym razem.
Sindri!
Sindri!
Lord Bale.
Żryj gruz tak zwany.
The ritual failed to break the protective seal guarding the stone, but then I already anticipated it would not work. In fact, I counted on it. We require a larger sacrifice.
Świetnie.
It is time. Leave him. How dare you, sorcerer! My lord, never forget all power demands sacrifice. Thank you for yours.
Cóż za miły gościu. Któż by się spodziewał, że czarnoksiężnik zdradzi własnego pana. Szefa. Coś w tym stylu.
It is as I promised, yours for the taking. Old friend.
Wziął i spierdziela. Nie możemy ich zbombardować. Ła, tam zwłokę z, z, lewej, z lewej strony. Widać, gdzie się walczyło. Cóż, to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Hej!